Na początku filmu widzimy, że Tim próbuje skupić się na pracy, ale w głowie ma ciężarną z jego dzieckiem Oliwię, która wybija go z rytmu i namawia na spacer. Na ulicy irytują go robotnicy. Budynek jest w remoncie, choć właściciel Friedman zapewnia, że prace są już prawie skończone. Wspomina też o niedawnym pożarze tuż obok, który trafił do wiadomości. Olivia pokazuje Timowi auto odebrane z serwisu i to wywołuje u niego falę wspomnień. Dziewczyna przyznaje, że rzuciła pracę i chce zacząć wszystko od nowa w Paryżu. Tim, zanurzony w tworzeniu nowej gry, odmawia wyjazdu do Francji. Olivia zgadza się z jego decyzją, ale bardzo to przeżywa i nocą płacze. Rano postanawia odjechać bez Tima, jednak po otwarciu drzwi zamiera. Wyjście jest zamurowane czarną ceglaną ścianą. Tim wali w nią pięściami, lecz bez skutku. Kamera przy drzwiach nie działa. Okna też są zablokowane cegłą. Ogarnia ich panika. Tim sądzi, że to ma związek z renowacją okolicy. Nie ma sieci, sygnał zanika. Przy samej ścianie telefon totalnie wariuje. Olivia próbuje zrozumieć, co to za dziwna cegła i po co ją ktoś postawił. Wiercą ją razem, lecz wszystko na nic. Ściana nie ustępuje. Tim sprawdza inną ścianę, znów cegła. Wygląda na to, że cały budynek został zamurowany. Nagle zza ściany słychać głosy. Olivia wierci w tym miejscu i widzi sąsiadów. Oni też nie mają pojęcia, co się dzieje. Marvin zakłada, że ktoś chce ich po prostu uśmiercić. Tim zauważa, że dodatkowo odcięto wodę. Wciąż trzyma się logicznego wyjaśnienia, jakby był w grze. Ale Olivia się wścieka, bo przez niego zostali i teraz siedzą w pułapce. Odchodzi, a Tim wraca myślami do ich szczęśliwych chwil. Wtem spostrzega, że ściana jest magnetyczna. Za pomocą sztućców wyznaczają strefę najsilniejszego przyciągania. Olivia rozstawia przedmioty w czterech punktach, lecz ściana zaczyna drżeć i wystrzeliwuje wszystko, co na niej było. Para w porę kładzie się na podłodze, ale Tim zostaje ranny. Olivia wyciąga z niego odłamki i dziękuje, że ją osłonił. Wieczorem słyszą krzyki z mieszkania obok. Olivia i Tim wiercą większy otwór, by się tam przecisnąć. Na wszelki wypadek biorą ze sobą kij baseballowy. Sąsiedzi zniknęli, lecz na podłodze Tim dostrzega krew i nieopodal ranną dziewczynę. Olivia prowadzi ją do siebie, a na Tima nagle rzuca się Marvin i zaczyna go dusić. W ostatniej chwili wpada Olivia i psika mu w twarz gazem pieprzowym. Nagle pojawia się Anna i staje w obronie Marvina, mówiąc, że to jego krew. Chciała uderzyć w ścianę, ale przypadkiem trafiła własnego chłopaka. Okazuje się, że oboje wzięli za dużo zakazanych substancji. Olivia i Tim przenoszą parę do siebie, a gdy Marvin nieprzytomny, krępują mu ręce taśmą. Anna mówi, że w przyszłym roku planują ślub. Tim idzie do ich mieszkania i zagląda do schowka. Znajduje kamerę wideo. Nadchodzi Olivia i razem zaczynają szukać czegoś pożytecznego. Tim chwyta młotek i próbuje rozbić ścianę, ale na darmo. W tej chwili budzi się Marvin i twierdzi, że tu młotek nic nie zdziała. Co najwyżej się złamie.
Tim nie chce słuchać rad gościa, który przed chwilą próbował go udusić. Marvin przeprasza, a Olivia wpada na pomysł. Ucieczka przez podłogę. Rysuje plan domu i tłumaczy, że w budynku są schrony, które mogą być połączone z metrem. Razem z Timem zrywają parkiet i robią otwór na piętro niżej. Tim zsuwa się po prowizorycznej linii, licząc, że znajdzie pana Oswalda. Ten wychodzi, celując do Tima z broni i każe mu wracać, przekonując, że zapasów starczy tylko dla niego. Tim tłumaczy, że muszą dostać się do piwnicy, ale stary Oswald obcesowo odmawia. Pojawia się jego wnuczka Lea i przekonuje dziadka do pomocy. Jeśli będą działać razem, jest szansa na wyjście. Za Timem schodzą pozostali. Marvin prosi, by go uwolnić od taśmy, bo już nie stanowi zagrożenia. Lea próbuje wysłać wiadomość do swojej dziewczyny, lecz Olivia z żalem przypomina, że nie ma zasięgu. Lea mówi, że ściana dosłownie wyrosła znikąd i w kilka chwil. Tim dostrzega taką samą kamerę wideo jak w schowku Marvina. Oswald twierdzi, że właściciel domu, Friedman, wszędzie montował czujki dymu i mógł ukryć w nich kamery. Tim sprawdza każdy czujnik w mieszkaniu i w każdym faktycznie siedzi kamera. Wszyscy uświadamiają sobie, że ktoś ich podgląda. Czy to jakaś durna gra? Olivia proponuje sprawdzić mieszkanie samego Friedmana, które jest tuż za ścianą. Natychmiast ją rozbijają i uzbrojeni w kij wchodzą do środka. Tam znajdują martwego Friedmana bez rąk. Olivia dostaje ataku paniki. Tim zachowuje zimną krew i przegląda zdjęcia właściciela, a na nich wciąż ta sama ściana. Wszyscy panikują. Anna gorączkowo szuka wskazówki, Marvin we wściekłości rozbija podłogę, Oswald łyka tabletki, a Olivia zakłada, że to może mieć związek z porannym pożarem. Nagle zapada się strop i część grupy spada w dół. Na górze zostają Oswald, Lea i Olivia. Staruszek odmawia dalszej drogi, ale wnuczka go namawia. Na dole spotykają Yurija, przyjaciela Antona, który przyjechał w odwiedziny. Marvin mówi, że muszą dostać się do piwnicy, żeby wyjść na zewnątrz. Ale Yuri przekazuje wstrząsającą wieść. Wszędzie jest skażenie, a ta ściana to zabezpieczenie. Dziwi się, że nikt nie oglądał wiadomości. Olivia pyta o Antona, a Yuri pokazuje ciało przyjaciela. Serce stanęło mu tuż przed ścianą. Yuri upiera się, że powinni zostać, by nie narażać się na zakażenie. Wszyscy decydują się odejść, poza Leą, którą intrygują dziwne wyliczenia na stole. Yuri przyznaje, że to one doprowadziły Antona do obłędu, bo był obsesyjnie pochłonięty zagadką tej ściany. Tim z ekipą schodzi do piwnicy i znajduje drzwi do schronu. Cieszą się, że to koniec koszmaru. Lecz radość szybko gaśnie. Za drzwiami znów ceglana, czarna bariera. Marvina łapie panika, wyrywa Oswaldowi pistolet i strzela w ścianę. Nagle pociski zatrzymują się na niej i odbijają. Wszyscy kryją się w porę, tylko starzec nie. Ginie na miejscu.
Anna zakłada, że nie są tu przypadkiem i coś ich łączy. Każdy przypomina sobie doświadczenie ze śmiercią. Matka Lei zmarła, Yuri, policyjny funkcjonariusz, zastrzelił człowieka przy zatrzymaniu, a Anna była przez kilka sekund martwa przy porodzie. Olivia mówi, że razem z Timem mieli poronienie i stracili dziecko. Timowi nie podoba się, że to wyznała. Nadal nie umie tego przyjąć. Olivia złości się, że po szpitalu ani razu o tym nie porozmawiali. Tim uciekł w pracę i odgrodził się od niej. Oskarża go, że zostawił ją w najbardziej bezbronnym momencie, budując wokół siebie mur. Tim się otrząsa i proponuje przeszukać mieszkanie Friedmana. Może tam znajdą odpowiedź. Lea przypomina nagrania, które robił Anton i zaczynają je analizować. Dziewczyna rozumie, że rozwiązanie tkwi w wzorze cegieł, bo są cztery kluczowe elementy o najsilniejszym polu magnetycznym. Tim robi kolejne odkrycie. W mieszkaniu jest fałszywa ściana. Znajdują też panel z dziesięcioma cyframi, który najwyraźniej otwiera drzwi do ukrytego pomieszczenia. Lea z Oliwią znajdują wizytówkę firmy Epsilon, zajmującej się nanoochroną. Wtedy Yuri opowiada, że Anton był programistą, ale nigdy nie zdradzał, nad czym pracuje. Dziewczyny trafiają też na rozbity laptop i telefon. Yuri tłumaczy się, że przyjaciel odszedł od zmysłów. Lea i Olivia mu nie ufają, zwłaszcza po tym, jak przyznaje, że nie chce, by ktokolwiek wydostał się na zewnątrz, bo, jak twierdzi, na ulicy szaleje infekcja. Timowi udaje się zredukować liczbę możliwych kombinacji do dwudziestu czterech. Zostaje dobrać właściwy kod. Wołają Oliwię z Jurijem, a Lea zostaje w pokoju z planami. Udaje im się otworzyć drzwi do tajnego pokoju, gdzie znajdują komputery podpięte do kamer. Tam trafiają na zapisy z dnia, gdy wszystko się zaczęło i ściany jeszcze nie było. Lecz nawet na nagraniach pojawia się nagle. Lea podchodzi do ciała Antona, odsuwa szalik z szyi i widzi ślady duszenia. Za jej plecami staje Yuri. Wszyscy dostrzegają na nagraniach światło od strony schodów. Antonowi udało się otworzyć ścianę. Marvin pędzi za Jurijem i przyłapuje go na podpalaniu planów i obliczeń, a obok leży martwa Lea. Olivia i Tim na kamerach widzą, jak Yuri odbiera życie Antonowi. Ten nadal ględzi, że ściana ich chroni. Tim rusza na pomoc Marvinowi i wdaje się w bójkę z Jurijem. Udaje im się go ogłuszyć. W torbie Jurija Tim znajduje książkę o trzeciej wojnie U S A z Chinami. Marvin obiecuje Ani ślub, gdy tylko się stąd wydostaną. Olivia rozumie, że Yuri zabił Leę, bo ta znalazła wyjście. Tim zakłada, że ściana to kod interwałowy.
Olivia pokazuje mu wizytówkę Antona. Okazuje się, że pożar wybuchł w budynku firmy, w której pracował. Yuri przyznaje, że te ściany to tarcza na każdy atak z zewnątrz, nuklearny, atomowy czy jakikolwiek. Jest pewien, że na zewnątrz trwa wojna. Anton sądził, że przez pożar system się wykrzaczył i dlatego chciał wyjść. Lecz według Jurija mylił się. Anna woła wszystkich do nagrań z Antonem, na których programuje aplikację do otwarcia ściany, ale Yuri zniszczył telefon i laptop. Tim pojmuje, że kod na ścianie to Q R, który trzeba zeskanować telefonem. Pisze taką samą apkę i podpina ją do własnego telefonu. Następnie przykładają urządzenie do ściany i skanują kod. W efekcie drzwi zamieniają się w portal. Anna wkłada tam rękę i czuje ruch. Próbuje ją wyciągnąć, ale nie może. Przyjaciele usiłują pomóc, lecz siła portalu jest ogromna i dziewczynę wciąga już do połowy. Ściana zaczyna twardnieć i Annę rozrywa na pół. Yuri tylko śmieje się z rozpaczy Marvina, więc tamten odbiera mu życie, a potem także sobie. Olivia i Tim zostają sami. Tim przeprasza za swoje zachowanie przez te lata po ich stracie, choć Olivia cały czas walczyła o ich relacje. Proponuje, by się nie poddawać i znaleźć wyjście z pułapki. Olivia nagle pojmuje, że każde wciśnięcie przycisku to błysk, a te błyski widać na nagraniach. Tak poznają prawidłową sekwencję. Znając kod, próbują go użyć, ale okazuje się, że Yuri wciąż żyje. Rzuca się na nich z nożem. Spadają do piwnicy, a gdy Tim blokuje drzwi, Olivia naciska przyciski w aplikacji. Drzwi się otwierają i Tim błaga, by uciekła, lecz ona ratuje jego i wychodzą razem. Na zewnątrz ukazuje się przerażający widok. Wszystkie domy w mieście są pokryte tą cegłą. Para dostrzega swoje auto, wsiada i odpala silnik. W radiu nadają wiadomości. Pożar faktycznie wywołał awarię, aktywując tajną ochronę. Ocalałym zaleca się trzymać razem. Nad miastem przykrytym czarną cegłą krążą nieliczne śmigłowce ratunkowe. W tym momencie film się kończy. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Dajcie lajka temu filmowi. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.